Półkula zachodnia to jest nasza strefa interesów. Możemy tu robić co chcemy.
Powrót do języka stref wpływów jest dla nas niekorzystny.
Na miejscu Tajwanu bym się zastanowił, czy, czy Stany Zjednoczone są po wsze czasy sojusznikiem. To jest kwota z kosmosu, której nigdy nie uzyskamy. Możemy się obudzić za lat trzydzieści albo czterdzieści albo pięćdziesiąt z Europą bez amerykańskich wojsk w Europie i z marzeniem polskiej prawicy, czyli z uzbrojonymi Niemcami.
Definiowanie w duchu Boko Haram, bo Boko Haram w dosłownym tłumaczeniu znaczy właśnie wszystko, co złe z zachodu, jest jednak kuriozalne.
Hmm. Nie jesteśmy nowoczesnym narodem, który po prostu liczy kasę. Czy on naprawdę wierzy w to, że prezydent Trump widzi w Polsce największego sojusznika w Europie? M S Z Polski dzieli się na dwie jakby kasty. Na kastę tych takich zwykłych ludzi i na kastę bogów. Słuchasz podcastu Raport Międzynarodowy
Zapraszają Witold Jurasz
i Zbigniew Parafianowicz. Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy. Witają Państwa tradycyjnie Zbigniew Parafianowicz.
i Witold Jurasz.
A sponsorem tego odcinka jest Ringier Axel Springer. To taka, to taka aluzja panią?
I tylko.
Tak się mówi.
Toczne.
No dobrze, proszę Państwa, i przechodzimy do spraw bieżących, ale zanim przejdziemy do spraw bieżących, to Zbigniew Parafianowicz chciałby zrealizować pewne swoje marzenie. Chce, żebyśmy byli w czymś pierwsi.
Tak, zawsze wiesz, jak myślałem sobie o jakiejś takiej formule audio albo wideo, to myślałem o tym, żeby jako pierwszy odtworzyć piosenkę Last Christmas w sezonie jesienno-zimowym. Jest już bardzo dużo różnych dekoracji.
Ja wiem.
No ta, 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 ta. I no, ale to ty, ty po pierwszej nutce obiecałeś, że ty będziesz śpiewał.
Dobrze, to ty, ty śpiewasz. Nie, ja nie umiem. Ja śpiewam jak... Ja jestem tak dobry w śpiewaniu, jak Edyta Górniak w śpiewaniu hymnu, no.
Ale poczekaj, przed wejściem, przed wejściem na antenę bardzo ładnie śpiewałeś i tańczyłeś nawet.
Dlatego, że zaproponowałem, że zaśpiewamy coś Michaela Jacksona, tylko że ty będziesz śpiewał, a ja będę robił ruchy ręką.
Zobacz, nasz wydawca, nasz wydawca nuci, nuci. Zobacz, nasz wydawca nuci. No to dawaj, po pierwszej nutce.
A, no dobrze, nie, nie, już. już. No dobrze, proszę, byliśmy pierwsi, żeby, żeby była jasność.
Spełniliśmy nasze skryte marzenie.
No to jeszcze może powinniśmy tutaj postawić, wiesz, chujenkę. O choinkę chciałem powiedzieć. Ja uwielbiam, wiesz, galerie, galerie handlowe, wiesz, uwielbiam.
Tak jak w piosence Leningradu z kolei.
Tak po, wiesz, połowa listopada, choinka, nie, stoi. Fajnie, nie?
Ale jak ty ją nazwałeś? Jeszcze raz powiedz.
Choinką.
Chujenkę? A chuje, a chuje, a chujechała żena. Zaje, zaje, zajenka maja. Znasz tą piosenkę Leningradu?
No znam.
Bardzo piękna.
Dobrze, przechodzimy, proszę Państwa, do spraw bieżących. A sprawy bieżące są takie, że nagrywamy, proszę Państwa, ten odcinek w poniedziałek. Państwo go usłyszycie we wtorek i zobaczymy, jak będzie ten licznik zakończonych wojen przez Donalda Trumpa się miewał, bo może Donald Trump zacznie no, wojnę tym razem.
Bo wiele wskazuje na to, że ma ochotę, a może tylko straszy wojną Wenezuelę. Co jest swoją drogą o tyle zaskakujące, że nie Wenezuela jest kłopotem, jak chodzi o narkotyki w Stanach Zjednoczonych, tylko Meksyk, prawda?
Tak, ale w dużej mierze jako państwo tranzytowe.
Mhm.
Też wytwórca i państwo tranzytowe, tak. Chociaż no oczywiście masz tutaj rację w stu procentach. W przypadku Wenezueli chodzi o politykę przede wszystkim. Chodzi o Maduro, chodzi o jego różnego rodzaju uśmiechy w, pod adresem Rosji i to, że po prostu nie jest z bajki Trumpa, także.
Oczywiście. Tak, natomiast nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jak Trump zdefiniował, a jeszcze bardziej Hegseth, jak zdefiniował doktrynę polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych. Mniej więcej tak ją zdefiniował, że półkula zachodnia to jest nasza strefa interesów, możemy tu robić co chcemy. No krasiwo, krasiwieńko.
W ogóle ten powrót do języka stref wpływów, bo uznajmy pewne fakty. Rzeczywiście w władzie międzynarodowym, w stosunkach międzynarodowych czy w, w polityce siły pojęcie strefy wpływów istnieje. Natomiast co do zasady, z punktu widzenia państw średniej wielkości, tak jak Polska, jest to pojęcie bardzo niekorzystne i w, w, w interesie Polski i polskiej dyplomacji zawsze było to, żeby uciekać od tak definiowanej polityki międzynarodowej. Natomiast Stany powracające do tego języka, to Stany również powracające do języka na przykład odbioru w Grenlandii, czyli tak naprawdę języka separatyzmu. I to wszystko z, jakby odnosząc to do koszuli bliskiej ciału, czyli do nas, jest po prostu niekorzystne. Powrót do języka stref wpływów jest dla nas niekorzystny.
To się po rosyjsku nazywa sfera priwilegirowanych interesów, czyli uprzywilejowanych interesów.
Tak.
I jeżeli Amerykanie przyjmują tą filozofię, to w gruncie rzeczy w ramach tego uznają, że też i Rosja ma swoją strefę.
Której ma do tego prawo.
A pytanie, czy Chiny w takim razie mają mieć do tego prawo? No bo, bo jeżeli tak się umawiamy, no to ja na miejscu Tajwanu bym się zastanowił, czy, czy Stany Zjednoczone są po wsze czasy sojusznikiem.
Tak, i jeżeli mówimy dalej, kierujemy się w stronę tej koszuli, która jest bliska ciału, czyli naszego państwa, no to tą strefą wpływów rosyjską będą i państwa byłego Z S R R, takie jak Ukraina, Gruzja czy Mołdawia, ale też państwa bałtyckie zwane Pribałtyką przez Rosjan w sposób taki pogardliwy i e, taki, którego te państwa nie lubią, ale też i Europa Środkowa, która jest postrzegana jako, jako obszar, na którym, w, w którym Rosjanie mogą współdecydować na przykład o stopniu jego militaryzacji. Także
Znaczy jesteśmy częścią Zachodu, ale taką, taką nie do końca.
taką nie do końca. Tak, taką dwuznaczną. I, i w tym sensie mówienie przez amerykańskich polityków o strefach wpływów no, jest zawsze sygnałem niepokojącym dla państw w, na, na stykach różnych płyt tektonicznych.
No dobrze, proszę Państwa, to teraz przejdźmy do ambasadora Niemiec. Ambasadorowie Niemiec w Polsce to jest w ogóle pewien fenomen, bo nawet można powiedzieć, śpieszmy się kochać ambasadorów niemieckich, tak szybko odchodzą z Polski. Więc pan ambasador Niemiec, bodaj piąty chyba w ciągu sześciu lat. Straszliwa jest ta rotacja. On wszedł w dyskusję z posłem Mularczykiem, redaktor Haszczyński. No można powiedzieć, tak marka sama w sobie, taki weteran,
Senior Korpusu Dziekańskiego.
senior korpusu dziennikarskiego, żurna, żurnalist międzynarodnik. To się w,
Tak, in, dokładnie dziekan, inaczej dziekan Korpusu Dziennikarskiego.
dziennikarzy zajmujących się sprawami międzynarodowymi. Tutaj może taka dygresja, że żurnalist międzynarodnik to wiesz, w Rosji jak ktoś mówi, że żurnalist międzynarodnik, to jest oficer drugiej linii.
Wyważona postać. To jest oficer drugiej linii. Tak,
<laughs> Właśnie, dokładnie tak. Może wyjaśnijmy, co to jest oficer drugiej linii w odróżnieniu od pierwszej linii.
tak, no to działający pod przykryciem w, bez immunitetu dyplomatycznego.
Dokładnie. Dokładnie. No w każdym razie redaktor Haszczyński powiedział, że pan ambasador no w ten sposób jakby uczynił posła Mularczyka ważnym i że to nie był zbyt sprytny ruch, ale zbyt sprytnym ruchem też ze strony ambasadora nie była jego replika. No bo to, że pan poseł Mularczyk wyliczył te sześć bilionów, to jest kwota, no powiedzmy, że
Jakiś ułamek tego, co Niemcy powinni zapłacić.
no i tu nie, nie to chciałem powiedzieć.
To chciałeś powiedzieć?
To jest kwota z kosmosu, której nigdy nie uzyskamy w związku z tym, bo wiesz, rząd PiSu robił komisję, która wyliczała sześć bilionów, a rozmawiał, bo powiedzmy sobie wyraźnie, o czym rozmawiał rząd PiSu, tak, na O F ie z Niemcami, żeby odbudowali Pałac Saski yy, i ewentualnie dorzucili ze dwie baterie Patriotów. Yy, I na tym się kończyło, yy, że tak powiem. Więc wiesz, to jakby to, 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 ta, ta, ta różnica pomiędzy tym, co oni mówili, a co realnie robili, no jednak była dość, powiedziałbym, taka kosmiczna. Co do tego, jakie są straty, tak, są gigantyczne, ale potem są ziemie zachodnie. Oczywiście niektórzy mówią,
Używasz argumentu niemieckiego o ziemiach zachodnich,
nie, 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 to jest mój argument, a nie argument niemiecki. Po prostu,
ale który pojawił się po raz pierwszy w debacie publicznej jako zwodowany przez Republikę Federalną Niemiec.
ale co mnie... Nie, słuchaj, nie, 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 kochany, nie pojawił się po raz pierwszy z, jako zwodowany przez Republikę Federalną Niemiec, dlatego że takie głosy pojawiały się również w polskiej dyskusji jeszcze w czasach P R L-u. Mówię wśród, dysku-, wśród naukowców, a nie wśród ten.
Ale czasy P R L-u skończyły się na podpisaniu układu dwa plus cztery, który jasno zdefiniował granice niemieckie i to
Hmm. Ale ja, ale, ale ja nie, ale ja nie podważam granic, ja tylko twierdzę, że, do, że mówienie o sześciu bilionach doprowadzi prędzej czy później do tego, że w mojej opinii to jest kwestią czasu.
ten argument jest nietrafiony, Witek, bo granice niemieckie i, i, i obszar Republiki Federalnej Niemiec, Zjednoczonych Niemiec jest jasno określony w tym układzie, także nie ma mowy o...
Ale co z tego, że jest, ale co z tego, ale co z tego, że jest określony? Chodzi o to, że jeżeli, jeżeli...
Podważysz układ dwa plus cztery, jeśli rozpoczniesz tą dyskusję na nowo.
Nie. Zbyszek, ja nie o tym mówię. Nie rozmawiamy w tej chwili o granicy. Rozmawiamy o tym, czy jeżeli tworzysz bilans polsko-niemiecki, to mówiąc o stratach, możesz powiedzieć, a co mnie obchodzi, że yy, od, yy,
Zawsze Polski, zawsze polskie ziemie, które wróciły do macierzy po czterdziestym piątym roku, zostały w, przez Polskę odzyskane.
pradawne, pradawne polskie ziemie.
Oczywiście, no to jest, wiesz, to jest tak, jakbyśmy my używali jakiego, jakichś argumentów dotyczących Lwowa czy Wilna pod adresem w Ukrainy, Litwy czy, czy, czy Rosji.
Okej, to więc mamy tutaj różnicę zdania. Ja uważam, że nie można y, od tego abstrahować. I argument, który jest używany, którego używa na przykład mój przyjaciel i, i, i twój przyjaciel Krzysztof Rak, że y, no, ziemie to jakby nie wchodzą do tego równania, bo te ziemie to jest rekompensata za ziemie wschodnie.
Znaczy to jest polskie ziemie, to są to od zawsze.
Okej, ja tylko twierdzę, że, że to trzeba policzyć, zanim się wystawia ten rachunek, ale przede wszystkim, nawet jeżeli masz rację, trzeba się zastanowić, czy jeżeli zaczynamy mówić nie o Pałacu Saskim, kilku bateriach patriotów, jakichś ewentualnie okrętach podwodnych, ale o sześciu bilionach, to że ten argument się po drugiej stronie pojawi. Niedobrze, że się pojawi, bardzo wręcz niedobrze, że się pojawi.
To jest absurdalny na tyle, że, że w ogóle nie, nie ma nawet, jeśli się pojawi, to skompromituje tych, którzy go wysuwają.
Zresztą mhm, tylko, że, tylko, że możemy się obudzić za lat trzydzieści albo czterdzieści albo pięćdziesiąt z Europą bez amerykańskich wojsk w Europie, bez amerykańskiej armii w Republice Federalnej i z marzeniem polskiej prawicy, czyli z uzbrojonymi Niemcami, bo polska prawica bardzo się cieszy, że Niemcy się zbroją.
To jest...
Co więcej, bardzo się cieszy, jak Amerykanie cisną na to, żeby Niemcy się zbroili i równocześnie bardzo chcą, żeby Niemcami rządzili nacjonaliści.
Ale jak ty tą prawicę definiujesz? Bo nie, nie wiem, z kim roz...
PiS, PiS, PiS.
ale to z kim ty tam rozmawiasz, że ty tak to widzisz? Bo jak w, szczerze...
I nie, ja, ja nie muszę z nikim, no przepraszam cię bardzo, to kogo ty nie obserwujesz w takim razie i kogo ty nie słuchasz?
Nie no, bo jeżeli w, biorę udział na przykład w dyskusjach z ludźmi e, poważnymi po, po, po prawej stronie sceny politycznej.
Zbyszku, no bardzo, no bardzo proste. Ale też mam cię o nazwiska pytać?
Wspomniany instytut, nie no, a mówimy o Instytucie Sobieskiego. To nazwiska jakby sobie możesz sam w, w...
No to akurat Instytut Sobieskiego nie, nie jest mainstreamem PiSu.
No nie, ale to są, to są często byli ministrowie, byli ludzie władzy w poprzedniej. Także i w, roz, rozmawiając z nimi, ja nie widzę jakiegoś wielkiego entuzjazmu związanego z, ze zbrojeniem się Niemiec, czy z, z roli, którą Niemcy mogą przyjąć jako dawca bezpieczeństwa i współdecydujący o kształcie tego bezpieczeństwa w tej części świata.
Zbyszku, na tej, Zbyszku, ja o, ja o Instytucie Sobieskiego pozytywnie napisałem ostatnio w tekście o polskiej debatologii, więc ja naprawdę szanuję Instytut Sobieskiego i szanuję...
Mhm. Absolutnie, to jest bardzo ciekawe środowisko intelektualne.
Tak, zgadza się. I, yy, ale moment, w którym uwierzę, że to środowisko jest mainstreamem PiSu, to jest mniej więcej ten moment, w którym uznam, że Krzysztof Rak jest mainstreamem Prawa i Sprawiedliwości. No nie jest.
Wiesz co, ale dobrze, no tylko, że czym innego są sygnały dnia formułowane przez y, Prawo i Sprawiedliwość, a czym innym są debaty w Instytucie Sobieskiego czy w Instytucie Wschodniej Flanki. To są, to są rzeczy, które się nie pokrywają z swoją diagnozą. W sensie jakby oni reprezentują inny pogląd na sprawę niż
Nie widzisz, nie, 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 widzi, nie, nie, nie widzisz życzliwości w stosunku do y, A F D w PiSie?
ani w Instytucie Sobieskiego, ani w Instytucie Wschodniej Flanki takiej sympatii nie widzę.
A ja cię nie pytam, a ja się nie pytam, ale ja cię nie pytam o Instytut Sobieskiego, pytam cię o PiS.
W PiSie widzę kilku osób. Część robi to w sposób taktyczny, tak jak profesor Nowak, w sensie nie, to nie jest człowiek z PiSu, ale kojarzony z, z sympatią dla Pałacu Prezydenckiego.
Mhm. Tak.
Część robi to z jakiejś takiej, z takiego ideologicznego, z ideologicznej, ideologicznych pozorów podobieństwa pomiędzy w, pra, prawicą niemiecką i polską.
Dlatego, że, dla, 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 dlatego, że to C D U, homoseksualizm, straszne, szatan.
Tak, że, że to nie jest wcale prawica. Natomiast w, uważam, że ta, ta, ta debata jest, znaczy, że przekazujesz, mówiąc o stosunku PiSu do A F D czy do uzbrojonych Niemiec, myślę, że zbyt bardzo upraszczasz to, jaki jest obraz polskiej prawicy w, w tej kwestii.
A usłyszałeś, a usłyszałeś jakikolwiek krytycyzm ze strony PiSu dla, nie wiem, J D Vance'a i Trumpa, kiedy oni wspierali A F D wprost? No bo zgodzimy się, że...
Nie wydaje mi się, żeby to było rozsądne, żeby Polska gra, grała przeciwko dostawcy w części jakby bezpieczeństwa.
Ale ja nie mówię, żeby grała, że no, żeby wyraził jakiś pogląd, że to może, że może, że, żeby przynajmniej była jakaś konstatacja intelektualna, że ma, nam się tu rozchodzą interesy.
W... Jak mawia Tomasz Szatkowski, którego bardzo szanujesz, brak stanowiska, brak stanowiska jest też strategią.
Który też nie jest minc. Hmm.
Brak i niezajmowanie stanowiska jest też strategią.
Dobrze, Zbyszku, mamy różnicę tutaj y, zdań. Y, wróćmy do ambasadora Niemiec. Pan ambasador Niemiec postanowił odpisać panu posłowi Mularczykowi, że nie raporty posła Mularczyka będą kształtować y, nasze relacje. E,
No taki deklaracja pod pakowanie walizek, nie?
No i tak, no tak, nie, no, ja, słuchaj, nie, nie, nie przesadzajmy. U nas, jak ja słyszę o tym, ilu my byśmy ambasadorów już wyrzucili, to wiesz, to nie, nie, nie przesadzajmy.
No ale, ale jest to na, na granicy konwencji wiedeńskiej.
Ale to nie było han... Nie, nie, nie.
Mieszania się w sprawy wewnętrznej polityki.
Nie, no przepraszam cię bardzo, ma prawo w mediach społecznościowych się wypowiedzieć, no bez przesady. Jeżeli my będziemy za takie rzeczy wyrzucać ambasadorów, to za moment nie będziemy mieli ambasadora czeskiego, jak będziemy mieli spór o yy, tą elektrownię na południu, za moment nie będziemy mieli węgierskiego ambasadora i będziemy jedynym krajem w Europie, który będzie wywalał ambasadorów. On nie użył słów obraźliwych, przy okazji nie powiedział, wsadź sobie pan...
No, ambasadorowie nigdy tak nie lecą z koksem.
Momencik, momencik. No to, no to dlatego też ich nie wyrzucamy, dopiero kiedy przegną. To znaczy uważam, że ambasador Liwne, owszem, on był na granicy wyrzucenia, ambasador Rosji. No tutaj ta wypowiedź była... On, on, nie, on nie obraził Mularczyka, on nie powiedział, wsadźcie sobie ten raport w określone miejsce, tak, gdzie plecy.
Go unieważnił. Z...
Powiedział, że tak, rzeczywiście. I teraz jest, pyta- i teraz jest pytanie, bo ja uważam, że jego wypowiedź jest nierozsądna, jest nietaktowna. Natomiast no, nietaktowna, a wyrzucenie to jest jednak, wiesz, pewna odległość.
Mhm.
No.
No to tak, no może masz rację, rzeczywiście. To, to nie, nie, nie należy strzelać z armaty do wróbla na tym, na tym etapie.
Natomiast, na, natomiast, natomiast wiesz, no też powiedzmy sobie uczciwie, mają się odbyć w grudniu konsultacje międzyrządowe polsko-niemieckie i nie wiadomo, czy się odbędą, dlatego że strona niemiecka nie tylko nie przyjmuje tych sześciu bilionów, ale nie chce załatwić takiej bardzo prostej sprawy. Są jeszcze są ludzie osiemdziesięcioparu, dziewięćdziesięcioletni, w zasadzie w większości dziewięćdziesięcioletni. Choćby znam człowieka, którego ojciec był więźniem obozu Mauthausen. To jest już bardzo, bardzo starszy pan. No i on nigdy nie dostał od Republiki Federalnej ani grosza, no bo miał ten niefart, że był polskim, a nie żydowskim więźniem obozu koncentracyjnego, tak?
Szowinistyczne podejście do odszkodowań.
No, ze strony niemieckiej tak.
Tak, absolutnie.
To znaczy jednym płacą, drugim nie płacą, tak?
Tak, to jest tak jak też Polska używa tego argumentu w przypadku reprywatyzacji, że nie można rozdzielać tutaj pod kątem narodowości kwestii tego, kto ma być objęty reprywatyzacją, a kto nie.
Ja uważam, że Amerykanom, którzy interweniowali w sprawie mienia pożydowskiego, trzeba było zawsze odpowiadać, że są rasistami.
No to jest, że są szowinistami, tak, absolutnie.
Że są rasistami. Znaczy uważają, że ludzie mają się dzielić, czy potomkowie, prawda, ofiar, mają się dzielić na lepszych i na gorszych i jeżeli jesteś tylko Polakiem, to jesteś tą gorszą, bo Amerykanie się tobą nie będą interesować.
Na lepszych i gorszych, tak. I to samo dotyczy wypłat odszkodowań przez Niemców. No to jest postawa rasistowska, to w ogóle nie ulega kwestii. No to, to jest...
I tutaj ambasador Niemiec jakby nie, nie, nie wykazuje się jakimkolwiek jakby takim, no bo wiesz, można powiedzieć, Ten sam wpis, gdyby, był, gdyby towarzyszyło mu, że Niemcy mają poczucie winy, oczywiście później rozumielibyśmy i byśmy to skomentowali złośliwie, że z tego nic nie wynika, z tego poczucia winy albo z tego rytualnego przepraszam, ale nawet tego nie było w tym wpisie pana ambasadora.
No tak, tak, tak. Zabrakło miejsca już tam na, na X-ie. A tymczasem, jak mówił nasz rozmówca z ubiegłego tygodnia z kierownictwa M S Z, no Niemcy nie chcą płacić. Pamiętasz to zdanie, bardzo takie wymowne i
A i owszem.
niestety.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.